Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym odcinku przeglądu kolorowanki. I jeszcze raz przypominam, na czym polega ta seria. Ta seria polega na tym, że pokazuję Wam w całości pokolorowane przeze mnie kolorowanki. Także bez dalszych wstępu przechodzimy do przeglądu wysp Anity Graboś. Oczywiście wstęp, ale jeżeli chcecie zobaczyć, co jest napisane w tym wstępie, no to link do recenzji tej kolorowanki macie w opisie. Moim zdaniem to nie są najlepsze obrazki, bo jest to jedna z moich pierwszych kolorowanek i jak widzicie, jest bardzo zniszczona. Nie zwracajcie uwagi na te rysunki, które tam były. <laughs> Nie są zbyt ciekawe. Także ta kolorowanka była wiele razy klejona, ale jak widzicie, to nie pomaga. No i tak się cała rozpadła. Ja ogólnie mam problem z tymi kolorowankami z tego wydawnictwa, że one się rozpadają właśnie. Bardzo słabe mają ten klej w ogóle. Tutaj już trochę lepiej, ale jednak no i tak się rozpadają. O, ten obrazek bardzo lubię, myślę, że fajnie mi wyszedł. Kolorowy. Ten też jest całkiem spoko. Właśnie kolorowy i ten też. O, tutaj, jeżeli dobrze pamiętam, użyłam m.in. farb akwarelowych i też fajnie wygląda. To jest właśnie koniec tej kolorowanki. I jeszcze raz przypominam, jeżeli chcecie zobaczyć jej recenzję, no to oczywiście link będzie w opisie. Oraz w opisie też będą linki do moich mediów społecznościowych, na które serdecznie Was zapraszam. No i oczywiście subskrybujcie kanał i wciskajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi filmami. Dawajcie łapki w górę, piszcie komentarze, wiecie co robić, także ja jeszcze się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.